Dzień dobry, nazywam się Beata Pawłowska, mam 63 lata, a od 1991 roku zmagam się z neurologiczną chorobą, ataksją mózgowo-rdzeniową. Doskwiera mi silna utrata równowagi, boli mnie ciało, szybko się męczę. Dowiedziałam się o istnieniu kombinezonu Moli. Po teście byłam mile zaskoczona, mniej drżałam. Na drugi dzień stwierdziłam, że lepiej wykonuję ćwiczenia, dlatego, kochani, zwracam się do Was z prośbą o wsparcie w zakupie kombinezonu. Wróciła nadzieja. <laughs>